No nie ukrywajmy, że Polska jest dość mocno teraz podzielona. Był czas taki, kiedy wojna wybuchła, że był ten zew serc i, i wszyscy chcieliśmy pomagać. Teraz no jednak w internecie jest burza, są osoby, które pomagają i dalej solidaryzują się z Ukrainą. Jest część no, takich trolli internetowych, którzy, którzy nie są zbyt przychylni właśnie osobom z Ukrainy. W jakiej sytuacji są wasi beneficjenci? Bo w mojej ocenie ważne jest, żeby mówić o tym, że to są często też ludzie, którzy już nie mają do czego wracać, bo ich domy po prostu zostały zbombardowane.
To bardzo zależy, trudne to jest pytanie, ale bardzo to zależy od samego człowieka, że naprawdę niektórzy ludzie są odporni do tego, że ktoś tam coś ma na myśli, dopóki do nich nie zaczną tam, tam wpadać, że czyli co ty tu robisz, czy jeszcze coś, to oni po prostu to ignorują, że no, to wszędzie jest. We wszystkich krajach takie ludzie są i byli i to